I kochana, nóżki wysoko do góry, zaraz sprawdzimy, co tam się dzieje. Nie przeszkadza chyba, ja tutaj będę na infolinii, bo już czekam 30. minutę, to nam tu będzie obok leżało i grało, zanim się połączymy. Dobrze, nie ma problemu, proszę sobie rozmawiać. O, w końcu. Halo? Mhm. Proszę panią, to jest syf, kiła i mogiła.
Ale co tam się dzieje?
Jak pani nie wie, smród się wysypuje, śmietnik, nikt po to nie przyjeżdża, no smród taki się ciągnie, że po prostu nie można wytrzymać.
Ale ja tylko na kontrolę przyszłam.
Cytologię jeszcze pobierzemy, dobrze? Materiał pani zaniesie do badania, ja tu włożę w próbeczkę. No.
Dobrze.
No powiem pani, że tragedia z tymi śmieciarzami. No nie mogę się doprosić, na osiedlu śmieci nie wywożą już chyba drugi tydzień. Dzwonię i dzwonię, czas oczekiwania na tej infolinii, no i dlatego tak, no. Także wszystko okej, zdrowa jak rybka. No, może niefortunne porównanie, ale no, wszystko chyba dobrze. Tak, na wyniczki badań czekamy 14 dni. No.